Michale, witamy Cię w G K S-ie Katowice. Powiedz na początek, no jest to dość nietypowy transfer zespołu, który walczył o medale w Bundeslidze do pierwszej ligi z ambicjami na awans. Jakie były kulisy?
Kulisy były dość proste. No, podejmowaliśmy decyzję gdzieś też bazującą na, na naszej przyszłości i bardzo spodobała nam się wizja całego, całego klubu, całego projektu na, na najbliższe lata, więc postanowiłem, postanowiłem po prostu wrócić do Polski i razem z chłopakami tutaj wywalczyć awans, żeby, żeby po prostu G K S wrócił do, do Plus Ligi i, i taki jest nasz cel i, i myślę, że będziemy dążyć do tego możliwie jak najmocniej, żeby, żeby to się stało.
Za tobą trzy lata spędzone w lidze niemieckiej. Powiedz, z jakimi doświadczeniami wracasz do Polski i z jakim bagażem umiejętności, z jakim bagażem doświadczeń, bo to były dość udane trzy lata.
No tak, na pewno te trzy lata będę wspominał bardzo dobrze, jak chodzi o, o poziom siatkarski, o, o to, ile, ile mi one dały i, i myślę, że gdzieś tam po tych trzech latach jestem w stanie też pomóc tutaj chłopakom i, i zespołowi, i sztabowi na tyle, żeby, żebyśmy wszyscy wspólnie razem mm, wywalczyli awans.
Wspomniałeś o sztabie, tu jest oczywiście trener Emil Siewiorek, z którym współpracowałeś w Będzinie jakiś czas temu. Też na pewno ważne, że tutaj są osoby, które znasz, którym ufasz.
No na pewno, na pewno jest to też gdzieś, był to jeden z czynników, że z Emilem znamy się już z, z Będzina, w którym byliśmy razem i, i wiem, jaką on jest osobą i jak, jak pracuje i to na pewno też pomagało w podjęciu tej decyzji.
Jeżeli chodzi o twoje doświadczenia z G K S-em Katowice po drugiej stronie siatki, czy to walczyłeś w Warszawie, czy choćby w Będzinie, jakie one są?
O, wspomnienia są bardzo dobre, bo gdzieś tam te ostatnie moje wspomnienia z Warszawy to są takie, że gdzieś udawało nam się wygrywać z G K S-em i bardzo dobrze wspominam granie i na obiekcie starym w Szopienicach, więc yy, tak samo po rozmowach z chłopakami gdzieś tam, którzy, z których pytałem o klub, to wszyscy wypowiadali się w samych superlatywach, więc na pewno niczego tutaj nie brakuje.
Jeżeli chodzi o cele zespołu, one są bardziej nieoczywiste. Jest to powrót do Plus Ligi. Tutaj też na pewno twoja postać i y, ludzi, którzy tutaj przychodzą do drużyny, jest y, tym ważna. Po prostu liczymy na ludzi z doświadczeniem, którzy wytrzymają na najważniejszych chwilach.
No tak, no gdzieś tak został zbudowany ten zespół, że postawiono na, na ludzi, którzy są już doświadczeni i mniej jest tej młodzieży, którą gdzieś tam e, można uczyć, szkolić, tylko zespół zbudowany został w jednym celu, którym jest awans i, i myślę, że skład, który, którym dysponujemy, na pewno jest w stanie ten awans wywalczyć.
Dzięki wielkie.
Dzięki.